Zabierz makaron na cmentarz. Mogłoby się wydawać, że zabieranie produktów spożywczych na cmentarz jest nie na miejscu. Okazuje się jednak, że makaron może być bardzo przydatny i znacznie ułatwić dbanie o groby najbliższych. Każdy z nas miał problem z zapaleniem znicza za pomocą zapałek czy zapalniczki. Używając makaronu raz na zawsze pozbędziesz się tego problemu. Pewnie zastanawiasz się, jaki rodzaj makaronu będzie potrzebny. Oczywiście ten najdłuższy, czyli do spaghetti. To idealna alternatywa dla krótkich zapałek, które mogą narazić nas na poparzenia. Wystarczy podpalić go za pomocą zapalniczki, a następnie odpalić nim wkład. Makaron długo utrzymuje płomień, dzięki czemu nie zgaśnie tak łatwo jak zapałka i ułatwi zapalenie nie jednego, a wielu wkładów. Dzięki niemu sięgniemy głęboko do środka zniczy i przy okazji oszczędzisz sobie nerwy. Choć może wyglądać śmiesznie, to faktycznie ochroni cię przed możliwymi poparzeniami rąk.
Piękna wiązanka na grób w kształcie serca. Każdy może ją wykonać. Ponadto kosztuje tylko cztery złote. Takie serce z szyszek można wykonać bez użycia kleju. Do przygotowania wiązanki potrzebujemy około dwudziestu czterech szyszek. Ważne, żeby były podobnej wielkości. Ścinki świerku lub innego iglastego drzewa. Ja przycięłam srebrny świerk ze swojego ogródka oraz parę gałązek czerwonej jarzębiny lub dzikiej róży. Pięć metrów drutu florystycznego. To jedyna rzecz, którą musiałam kupić do tej wiązanki. Kosztował on niecałe cztery złote. Zawijamy drut dookoła szyszki. Ważne, żeby otoczył jej niższe warstwy. Następnie przykładamy drugą szyszkę i otaczamy drutem. Czynność powtarzamy, aż powstanie łańcuszek z szyszek. Ważne, żeby były ciasno ze sobą połączone. Jeśli drut jest sztywny, próbuj od razu nadawać wiązance kształt serca. Po zapleceniu w drut wszystkich szyszek łączymy pierwszą z ostatnią. Następnie ugniatamy z kółka kształt serduszka. Gałązki iglastego drzewa tniemy na mniejsze kawałki. Posłużą nam do zagęszczenia stroika. Za pomocą florystycznego drucika przyczepiamy je dookoła szyszek. Ważne, żeby podkreślały one kształt serca. Wyginaj je ku górze. Wypełniamy gałązkami przerwy między szyszkami. Im dokładniej to zrobimy, tym sztywniejszy będzie stroik. Mocno zabezpieczamy całość drutem. Na koniec ozdabiamy serce jarzębiną lub dziką różą. Stroik jest minimalistyczny, więc nie przesadzamy z ilością zdobień. Tak zrobiony stroik pięknie wygląda na grobie. Użyte w nim składniki długo wyglądają świeżo. Jest ekologiczną alternatywą dla wiązanek z plastikowych roślin. Zrób wiązankę za piętnaście złotych.
Nie musisz wydawać fortuny w kwiaciarni. Wystarczy, że kupisz gąbkę florystyczną w koszyczku i znicz. Podczas jesiennych porządków w ogrodzie zebrałam gałązki. Przycięłam mój świerk. Do takiej wiązanki można też użyć gałązki tui, które są popularne w ogrodach. Zebrałam również parę szyszek podczas spaceru. Gąbkę florystyczną wyjmuję z plastikowego koszyczka. Wkładam ją do miski z wodą. Zostawiam na parę minut, żeby dobrze nasiąkła. Następnie wkładam ją do koszyczka. Za pomocą kleju na gorąco przyklejam znicz. Ważne, żeby był na samym środku gąbki. Nie oszczędzam na kleju, żeby mieć pewność, że jest mocno przymocowany. Gałązki tnę na mniejsze kawałki. Wbijam je od podstaw gąbki. Na początku wbijam równej długości gałązki z każdej strony gąbki. Tak, żeby powstał okrągły kształt. Następną warstwę gałązek wbijam na skos, ku górze. Małymi ścinkami uzupełniam przestrzenie między gałęziami, tak żeby gąbka i koszyczek nie prześwitywała. Na drugą warstwę zostawiłam najładniejsze gałązki. Uzupełniam stroik. Staram się tak dobierać gałązki, żeby układały się w okrąg. Ważne, żeby igliwie otaczało znicz, ale go nie zasłaniało. Zagęszczam stroik ścinkami. Na koniec biorę ozdobne gałązki i rozkładam po wiązance. Na koniec biorę szyszki. Za pomocą kleju na gorąco przyczepiam je do gałązek. Robię to losowo, żeby wyglądały naturalnie. Taka wiązanka jest prosta w wykonaniu. Zrobiłam ją w trzydzieści minut i zapłaciłam za nią tylko piętnaście złotych. Wygląda naturalnie i elegancko. Długo wygląda świeżo. Na moim kanale znajdziesz również filmik z instrukcją na bogatą wiązankę za pięć złotych. Link do filmu z nią znajdziesz w opisie. Daj znać w komentarzu, która wiązanka podoba Ci się najbardziej. Zrób wiązankę na grób za pięć złotych. Nie musisz wydawać fortuny w kwiaciarni. Wystarczy, że kupisz gąbkę florystyczną w koszyczku. Za taki floret zapłacisz około pięć złotych. Resztę potrzebnych rzeczy znajdziesz w lesie lub w ogrodzie. Wybierz się na spacer i zetnij kilka gałązek świerku, jarzębiny, jałowca lub innych iglastych drzew. Zabierz również kilka szyszek, żołędzi, a nawet grzybów. Wyjmij gąbkę florystyczną z plastikowego koszyczka. Włóż do miski z wodą. Zostaw na parę minut, żeby dobrze nasiąkła. Następnie włóż ją do koszyczka. Gałązki przyniesione z lasu potnij na mniejsze kawałki. Wbijaj je od podstaw gąbki. Najdłuższe ułóż na końcach koszyczka, aby utworzyć podłużny kształt.
Gdy wbijesz gałęzie dookoła całej wiązanki, weź inny rodzaj gałązek i zrób kolejną warstwę. Tym razem zacznij układać je lekko pod skosem, żeby odbić je od podstawy. Ja używam do tego srebrnego świerku. Najdorodniejsze gałązki dałam po obu końcach gąbki. Starannie wykonana podstawa z igliwia sprawi, że wiązanka będzie wyglądać jak z kwiaciarni. To etap, na którym warto się przyłożyć. Małymi gałązkami wypełniamy luki. Ważne, żeby gąbka lub koszyczek nie była widoczna zza igliwia. Kolejne warstwy wbijam, kierując je ku górze. Głównym punktem wiązanki będzie jarzębina. Jej owoce mają piękny czerwony kolor. Obcinamy z gałązek liście. Łączymy ze sobą dwie gałązki z owocami, tak żeby powstał bukiecik. Za pomocą drucika florystycznego należy połączyć je ze sobą. Wbijamy w gąbkę. Następnie biorę gałązkę z dębu. Mają piękny złocisty kolor. Te liście jako jedne z niewielu. Po wysuszeniu nie odpadają od gałązki. Razem z jarzębiną tworzą piękną jesienną kompozycję. Dokładam jeszcze jedną gałązkę jarzębiny i wypełniam środek zielonym igliwiem. Następnie przygotowujemy skarby natury znalezione w lesie. Szyszki, żołędzie, a nawet grzyby pięknie udekorują stroik. Za pomocą kleju na gorąco umieszczamy je na wiązance. Długie szyszki pięknie wypełnią puste przestrzenie. Z grzybów i żołędzi można wykonać piękne kompozycje. Na koniec robimy kokardę ze wstążki. Ja wykorzystałam wstążkę z bukietu. Zawsze zostawiam takie rzeczy i wykorzystuję ponownie. Zostawiam długie końcówki i zawijam w spiralki. Należy przykleić ją na grubą warstwę kleju. I gotowe. Ten stroik jest ekologiczny. Większość użytych w nim materiałów jest biodegradowalnych. Użyte w nim rośliny długo wyglądają świeżo, więc wiązanka będzie wyglądać pięknie nawet przez kilka tygodni. Nie wydawaj fortuny na plastikowe wiązanki w kwiaciarni. Jedyny koszt to gąbka za parę złotych, a efekt będzie porównywalny.